Cześć, dzisiaj ogłoszenie parafialne, a jednocześnie rekomendacja, ponieważ książka Systemy siatek Bruckmana, którą chciałem serdecznie zarekomendować, w szczególności początkującym grafikom, ale również tym troszeczkę bardziej już zaznajomionym z tematem, jest ponownie dostępna w sprzedaży. Mówię to, ponieważ czasami bywały problemy z możliwością zakupu tej książki. Jest to książka, która moim zdaniem jest książką, która najlepiej w ojczystym języku traktuje temat siatki, która kompleksowo wyjaśnia, czym jest siatka, po co ją się stosuje oraz podaje jej praktyczne zastosowania, przykłady zastosowań i co ważne, nie tylko w projektach do druku, ale na przykład w projektach wnętrz. Więc jest to znakomita inwestycja, która pozwoli Wam po prostu szybciej, wydajniej tworzyć projekty jakościowe. Niektórzy twierdzą, że wiedza w niej zawarta zde- zdezaktualizowała się troszeczkę, ponieważ jej pierwsze wydanie jest z osiemdziesiątego pierwszego roku. Ja natomiast twierdzę, że dobre zasady się nie deaktualizują. Natomiast jeżeli łamiemy jakieś zasady, to dobrze wiedzieć, jakie łamiemy zasady i po co to robimy. Więc em, zachęcam do zakupu tej lektury, jeżeli jeszcze jej nie macie, no bo uważam, że każdy projektant powinien książkę Systemy siatek mieć na swoim biurku. Pozdrawiam.